Goku! Are you finished?
Cześć, ziomeczki, witam was bardzo serdecznie na moim filmie, na moim kanale. Dzisiaj zagram sobie w Dragon Ball Legends. To jest kolejny odcinek tej gry. Zaczynamy. Dobra, jak zawsze zaczynamy od summonów, bo znowu mam dużo do otwarcia, mam dużo summonów. Myślę, że dzisiaj trafię coś dobrego. Nie wiem, może trafię coś dobrego, coś złego, nie wiem, zobaczymy. Co nie? Dobra. Zaczynamy. Pamiętajcie, możecie tu zostawić łapkę w górę, suba, wbić na moje social media, które są w opisie, co nie? A tu raczej nic nie będzie. A było jednak. A to też spoko, że nie ulepszył tą postać, bo ona jest spoko. Czasami. No. Dobra. I teraz zaczyna się lepsza zabawa. Oczywiście otworzymy tego ticketa dopiero za chwilę. Na koniec. No to po prostu otwieramy, co nie? Zobaczymy, co nam wypadnie. Coś ciekawego, czy nie? Może? Może nie. Chyba nie. Chyba raczej nie, no nie. No może teraz. Albo nie wiem, co nie. Skipniemy to. No nic. Nic ciekawego. Nic, nic, nic. Tu też nic. Są jakieś niepotrzebne te summony. No trudno, no czasem są lepsze, czasem są gorsze openingi, co nie? Też, no niby okej, ale dupy nie urywa.
Mam troszeczkę mało szczęścia, jak na razie. O! A, to tylko ten. Ja nawet ich nie lubię, co nie? Jest troszeczkę słabo, że ona mi wypadła, a nie ktoś inny. O! O, Piccolo może być. Piccolo może być tam. Piccolo jest spoko. Oho. O! Ja nigdy nie miałem chyba 17, nigdy nie miałem chyba w tym. Znaczy miałem pewnie takie pomniejsze ten, że Extreme, ale Sparking nigdy chyba nie miałem tego. 17, no chyba, że ten Fusion, czyli 17. To chyba tak, ale nie wiem. A teraz otwieram pojedyncze, niestety. Więc to zrobię mega szybko. Co? A nie, myślałem, że już dostałem coś dobrego. Taki dziwny błysk był. O! A, to był Vegeta. Czy Baby, sorry. W drugiej chyba formie to jest? Tak, Baby Vegeta. A w której formie? Dobra, nie ma, nieważne. Mniejsza o to. Ta-tarę, ta-tarę, ta-ta-ta-ta-ta. W ogóle ja też najczęściej będę nagrywał tego Legendsa, bo to się no łatwiej ten nagrywa, co nie? To sobie zapykasz, takie tam. To jest taka dosyć taka fajna gierka, bo ona jest szybka. Nie jest jakaś wolna. Czy coś.
Więc jest git. Dobra. To teraz... No czekaj, to jeszcze otworzę jeszcze to, żebyśmy już mieli wszystko z głowy. Jestem ciekawy, co może mi wypaść. Mam nadzieję, że nie ta sama postać co wczoraj, bo wczoraj wydropiłem... Za chwilę wam pokażę. Wczoraj wydropiłem na dobrą postać, bo ona jest fajna. Ona też taka jest troszkę nowsza. Tego. Goku Black. Super Saiyan Rose. To jest ten taki już taki zwiększony potencjał, że on tam sobie ten, że on tam sobie już tą kosę właśnie tą sobie zrobił, co nie? Tą kosę sobie zrobił. Z miecza sobie zrobił kosę. Mega, co nie? Ciekawe. O, mówię, że mam ten, mam tylko tego. Ale raczej, czekaj, no sobie zobaczę sam. No faktycznie, mam tylko kilka właśnie, mam tego eksperta, tego SP i tą dwójkę. No w sumie tyle. To w sumie ten z tego super, więc to fajne nad. To jest ten z Dragon Balla Super, to no spoko, spoko. Nawet git. Nie jest źle, nie jest źle. Ale dobra. Otwórzmy już ten. Nie ma co przedłużać. Otwieramy. Zobaczymy, co nam wypadnie. Mam nadzieję, że nie jakieś... No, wolałbym tego chyba Super Saiyan 4. By mógł być spoko. Super Saiyajin 3, 4. Sorry. <laughs> Broly. <laughs> Ej, ja tego nigdy nie widziałem. Ej, to może być ciekawe. Czy to był ten, że dostałem Vegeta, czy co? Wiecie, co dostanę? O to chodzi? Czy o co chodzi? Ciekawe, co dostanę.
A, ja to mam. Trochę lipa. No, ale troszeczkę się ulepszyło. Ta postać. No dobra, niech będzie już. No niestety, niestety, nie wszystko może mieć ten, co chcemy, co nie? Nie wszystko może mieć, co chcemy. Więc niestety. Dobra. Zagram na początku 2 PvP. Bo jestem ciekawy swojej mocy. Ja. Albo nie wiecie co? Co jeszcze? What the fuck? Co ja kliknąłem? A może to samo mi ten? Nie wiem. Czekajcie. Jakieś są to nowe mechaniki w PvP. Po prostu mi pokazują teraz, o co chodzi. To jest dosyć ciekawe, że teraz są jakieś nowe te. Dobra. Overdrive. Okej, rozumiem. Okej, okej. Rozumiem. No fajne, fajne nowe rzeczy. Fajne nowe rzeczy. No dobra, znaczy po prostu pójdziemy sobie na Story Mode'a. Bo znaczy nie chcę się tego robić. Dobra. Idziemy już na PvP. Już sobie wszystko ustawiłem, co chciałem. I jak coś, ten typ jest troszkę teraz mocniejszy. Znaczy ten, bo znaczy w tej historii. Po prostu jak ma jakieś tam jakieś takie statystyki takie nienormalne. Takie jakby, że możecie kilkoma ciosami załatwić. Więc no. Troszeczkę, no okej, to nie? Dziwne, ale okej.
<clears throat> Teraz też Shallot ma Super Saiyan Blue. <clears throat> A to już dawno w sumie. Już dawno ma tą formę. Pewnie co niedługo będzie miał jakąś nowszą formę. Może nawet będzie miał Ultra Instinct albo Kaioken. <laughs> Coś tak czuję. <clears throat> Coś tak czuję. Dobra. C. Bang, bang, bang. Dobra. Dobra. Bang, bang, bang. Bang, bang, bang. To nie będzie aż takie trudne chyba. Jakbym myślał, że to będzie. Ale... Oj. Zdodżował. To ciekawe. No, leczę się jakoś, dobra, fajnie, fajnie. Nawet bez Rising Rusha mogę to skończyć, co nie? Bo to nie jest aż takie trudne. Po prostu jak będziesz nieuważny, to cię łatwo zabije ten koleś. Trzeba być uważnym, to cię nie pokonam. Dobra. Jeszcze tak chyba z kilka walk i możemy zakończyć odcinek, bo wiadomo, nie chcę, żeby one były za długie. Bo to się w ogóle nie opłaca, żeby filmy były długie. <clears throat> Tamten w czerwonych włosach to jest brat jakby co, tego Shallota. <clears throat> Gillet, czy jakoś tak. Oni mają prawie te same ataki, ten sam strzał ki. Znaczy, wiadomo, ty jako Shallot możesz zmienić ten wystrzał ki, co nie? Dobra. To kontynuujemy.
No jak mówiłem, o, ale to na szczęście ja mam ten. Przemieniałem w tego, w Ultra Instinct mam przemieniane, więc on mnie do końca nie zabił. Dobra. Super Saiyajin Blue. Da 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 da. Da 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 da. Jak ten Vegeta. <clears throat> Ale jak? Czekaj. To jest nielogiczne już, że on mnie... Nie mogę tego zdodżować. Makanko Sappo! Makanko Sappo! No i S. Jeszcze taka jedna walka i będzie ok. Żeby po prostu było co oglądać na tym, na odcinku. Co teraz będzie? Nie, on nadal jest taki sam. Dobra. Tararara. Rau, rau. A bierzemy to samo. Tia. Jeszcze raz przypominam, że możecie zostawić łapkę w górę, suba, wbić na moje social media, czyli Instagrama, Discorda, Twittera. No i to tyle jeszcze. To chyba wszystko. Po prostu wbić na moje social media, które są w opisie i tyle. Żebyście byli na bieżąco z moimi odcinkami i z tym, co robię w życiu. No.
O! Teraz on też ma kontrę. To ciekawe. To czego coś nowego. Bo wcześniej Shallot nie miał kontr, co nie? I to też było dziwne teraz. To bardzo dziwne. Ale możesz mnie zabić, mnie to nie obchodzi, bo ja po prostu chcę mieć ultra instynkt. Więc może mnie pokonać. To i tak mi nic nie zrobi. Koleżko. <clears throat> Zrobimy Rising Rush. Jeśli oczywiście nam się uda. O, a nie, nie udało się, bo on zdodżował. Da, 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 da. Chyba Shallot jest tym synem Vegety chyba. Bo robi da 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 da. Dodżyk. I teraz koniec. Pożegnaj się z życiem. I bang. No i dobra widzowie, tutaj zakończymy ten odcinek w pięknym stylu. W takim pięknym stylu zakończymy odcinek. Do zobaczenia. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!